Bracia i siostry, dzisiaj jest 7 maj 2021. Ja nie modlę się do takich obrazów, figurek, rzeźb. Wczoraj posprzątałem, tak więc, żeby nie było, to jest krzyż, tak, które idzie do śmieci. W koszu zabieram. Nie będzie żadnego bałwochwalstwa, bo Bóg mieszka w żywych sercach. Tak jak jest napisane. Co ma wspólnego Bajlar, Bal, ciemność z żywym Chrystusem? A wiemy, że Chrystus, żeby nie było, nie jest na tym kawałku patyka. Nie będę grzebał w śmieciach. Ten worek zostaje wyrzucony. Tak więc to jest bałwochwalstwo, które nie ma miejsca i nie będzie, bo Bóg mieszka w żywych sercach. W żywych. Pamiętać. Ja mam uczucie religijne gdzieś. Tak więc Bóg mieszka w żywych sercach nas. W nas. Nie sprzęgajcie się z niewierzącymi do jednego jarzma. Cóż bowiem ma wspólnego sprawiedliwość z niesprawiedliwością? Albo cóż ma wspólnego światło z ciemnością? Albo jakież jest współuczestnictwo Chrystusa z Beliarem lub wierzącego z niewiernym? Co wreszcie łączy świątynię Boga żywego z bożkami? Bo my jesteśmy świątynią Boga żywego. Według tego, co mówi Bóg. Zamieszkam z nimi i będę chodził wśród nich. I będę ich Bogiem, a oni będą moim ludem, synami i córkami. Żywego Boga. Żywego Boga. Króla Chrystusa Immanuela.